Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tego vloga zaczęłam już nagrywać wczoraj i myślałam, że go dokończę dzisiaj, że zrobię wstawkę następnego dnia i będzie, wiecie, cały taki łączony vlog. Jednak po obejrzeniu on się nie nadaje do wstawienia. Po prostu wiem, że bym Was zanudziła. Ja się wczoraj cały dzień źle czułam, słabo, ale w sumie te rzeczy, które mieliśmy robić wczoraj, będziemy robić dzisiaj, więc nic straconego. Idę jeść śniadanie. Proszę bardzo, eleganckie kanapeczki. Mamy jabłuszko i kiwi, elektrolity, herbatka i oglądam mój jeden z ulubionych seriali. Już trzeci raz go oglądam. Jak macie do polecenia jakieś fajne seriale, to możecie mi napisać, bo już nie mam totalnie co oglądać. Zjadłam już śniadanie i zobaczcie tylko na to. Aż wstyd to pokazywać. Tam, tararem, tam, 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 tam. Widzicie, jak ona skończyła? No skończyła tragicznie, dosłownie już z samej góry też. O, no właśnie. Deszcz igieł jest, więc no niestety, ale dzisiaj będziemy się żegnać ze wszystkimi ozdobami świątecznymi. Pewnie zostawimy tylko lampki na balkonie, no bo one dają naprawdę fajny klimat. No ale tak to z tą choinką trzeba się już pożegnać, bo no naprawdę odkurzamy z 5 razy dziennie co najmniej i tak jest, wiecie. No do tego też się przyczynił on. Co zrobiłeś z choinką? O, pyskujesz? No i bombka też zrzucona oczywiście. Nieładnie, tak? O. Więc dzisiaj musimy powiedzieć pa, pa. Kuba już ściąga bombki z choinki i lampki, bo zaraz będzie jego tata i będą ścinać choinkę z racji tego, że nie możemy wyrzucić jej całej, tylko musi być pokrojona na kawałki. Ja sobie jem bułki z nutellą, 3 bułeczki, jedną już zjadłam, bo jestem taka głodna, było mi tak słabo z głodu, że niestety nie pomogę, tylko zajadam się, żeby jak najszybciej się najeść, a później jak to zrobimy, to wspólnie razem zrobimy coś dobrego do jedzenia. Słuchajcie, to jednak nie z głodu, ale <laughs> nie wiadomo z czego, prawdopodobnie jelitówka, bo ja prawie wymiotowałam, a Kuba miał straszną <laughs> biegunkę, więc mamy 3 opcje. Albo jelitówka, Albo zatruliśmy się, struliśmy się mlekiem, albo kawą, bo dzisiaj od dłuższego czasu obydwoje piliśmy kawę, więc możliwe, że to od tej kawy. Jak czytaliśmy, kawa może leżeć w ekspresie do 4 miesięcy chyba. No na pewno nie leży ponad 4 miesiące, ale no najważniejsze, że już jest lepiej. I jednak będzie ten łączony <laughs> vlog, więc widzimy się jutro. Dzień dobry w kolejnym dniu. To jest po prostu niesamowite, że ja jednego vloga nagrałam 3 dni i nie potrafię go dokończyć. Wczoraj to ja nawet nie wiem, co to było. Na szczęście dzisiaj obudziliśmy się i jest już nam lepiej. Rozmawiałam przed chwilą z mamą i mama powiedziała, że miała gorączkę w nocy. Tam niektóre osoby takie nam bliższe też są chore, więc pewnie coś jest w powietrzu, dlatego ja sobie zrobiłam jajecznicę samą, suchą, ze szczypiorem. Nie mamy chleba, tak to pewnie bym sobie zrobiła kanapkę z masłem, żeby, wiecie, nie podrażniać tego żołądka, bo naprawdę nie wiem, co to wczoraj było. Mam nadzieję, że dzisiaj naprawdę uda mi się dokończyć tego vloga i że będzie on w miarę fajny i będzie się wam go fajnie oglądało. Na to liczę, naprawdę. Tfu, tfu, tfu. Oby dzisiaj nic nie było.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Robimy haul zakupowy, Biedronka i Carrefour. Już wiecie, po wypłacie, więc czy ceny są istotne? Nie. Mamy 3 rodzaje owoców, bo są w promocji, więc pokażę je pierwsze, bo one muszą iść już do zamrażarki. Borówka, mango i brzoskwinia. Chipsy Lay's zielona cebulka, czyli mój ulubiony smak. 2 mleka, no bardzo ubolewam, że ani w jednej, ani w drugiej Biedronce nie było. Popłakałam się z tego powodu, tak? Napoje Coca-Cola, Hortex, jabłko, pomarańcza, marakuja, babeczki czekolawa. Zapachniało mi po prostu na tym dziale słodkości. Czekolada Choco Jelly, czyli ulubiona czekolada Kuby. I chleb, jakiś tam grodzki. Na szybko pokażę, odzyskaliśmy garnek, był u mojej mamy, bo w nim był susz, więc od Wigilii leżał u mojej mamy. I moja mama robiła dzisiaj, jak ona to powiedziała? Bigos dla ubogich, czyli kapusta kiszona z pieczarkami. Jabłka, 2 serki danio, płatki, bo przecież jutro i w niedzielę do pracy. 2 bagiety.
Tki czosnkowe. No jak bagietki to też mozzarella. Papryka wędzona. Dwa serki wiejskie. Ogórek. Filtry, tak? To się nazywa filtr?
Znaczy nie, to nie jest filtr, tylko worki do odkurzacza.
Wkład. A no po prostu worki do odkurzacza, bułki do burgerów. Sałata rzymska, ona jest taka mini. Szynka zawędzana. Maxi Natural puszka, czyli karma mokra dla kota z dosyć dobrym składem, dlatego że my nadal czekamy na karmę z Doliny Nuteci, jest już zamówiona, ale żeby Kicia miała co jeść przez weekend. Kukurydza. Ten przedmiot znalazł się w koszyku przez pewnego osobnika, nawet nie wiedząc czemu. Rzodkieweczki, jogurt truskawkowy.
Jaki?
Jogurt truskawkowy Fruwita. Dwa sery. Mamy trzy herbaty Ramsey. Mamy ten jogurt naturalny, którego dalej będę przeżywała, że już nie kosztuje poniżej złotówki. Mamy banany, czosnek. I teraz hit hitów, czyli batony Dare. U nas w pracy jest automat, wiecie, z napojami, z przekąskami. Jest tam właśnie jeden taki baton Dare. Zupełnie nie wiem, o jakim on jest smaku, chyba karmelowym. I rozumiecie, w żadnym sklepie nie mogliśmy znaleźć, ale dzisiaj znaleźliśmy w Biedronce i ten jest najbardziej podobny, bo on dosłownie jest taki sam, tylko on nie jest orzechowy, tak jak ja tutaj mam, tylko jest karmelowy. Ale no, jak wiecie, gdzie znaleźć, to możecie mi napisać. Kocham ten moment, jak lodówka jest wysprzątana, jak wszystko tutaj układam po swojemu. Dużo nabiału, tak jak lubię. <laughs> Bagieteczki, tutaj serek, szyneczka. To jeszcze mamy sosik czosnkowy, więc trzeba będzie coś zjeść. Zobaczcie, ile warzywek, ile tego wszystkiego, no pięknie. Nie chce mi się nawet tego komentować, ale nagrywam dla Was vloga od wtorku. Naprawdę każdego dnia było coś nie tak. Pierwszego ja się źle czułam, drugiego dnia oboje źle się czuliśmy, trzeciego dnia tak samo chyba? Poczekajcie, wtorek, środa, czwartek, piątek, no dokładnie, więc to jest po prostu masakra, ale montuję już dla Was vloga, nagrywam właśnie dla Was teraz końcówkę. Z jednej strony cieszę się, że tak wyszło, że wiecie, niby cały tydzień nagrywałam, tak naprawdę nic nie nagrałam, ale no wydaje mi się, że to tylko pokazuje, Wam, że no tak wygląda życie, tak wygląda życie, no nie powiem normalnego człowieka, ale tak wygląda ale tak wygląda każdego życie, no nie każdego, rozumiecie, o co chodzi, nie? Ja TikToka nie mam już od tygodnia i cieszę się bardzo, bo pewnie wiecie, bym była tam stołowana, bo zaczęłyby mi, nie wiem, wyskakiwać jakieś filmiki motywacyjne i tak dalej. Ja ćwiczyłam dzisiaj w tym tygodniu tylko w poniedziałek. Czy jest to w porządku? Jest to w porządku. Każdy potrzebuje odpoczynku i tak dalej, więc wydaje mi się, że ten filmik fajnie właśnie wyjdzie z tego względu, żeby dać Wam takie przypomnienie, że no kurczę, nie wszystko wychodzi nam tak, jakbyśmy to chcieli, ale jest to jak najbardziej w porządku, więc tak, mam nadzieję, <laughs> że kolejne vlogi będą już ciekawsze, fajne, więc żegnam się z Wami, pa pa!